Tak więc któregoś pięknego dnia moja żona poprosiła mnie, żebym włączył światełka LEDowe w naszej szafeczce, nie, ponieważ musiała być oczywiście taka szafeczka z LEDami podświetlonymi. Zresztą mi się też strasznie podobała. Powiedziała: Łukasz, zaraz przyjdą do nas znajomi, może byś włączył te światełka LEDowe. Że stałem zaraz obok, pomyślałem sobie, to, to nawet dużo mnie to nie będzie kosztować pracy i nacisnąłem ten przycisk i tu nic. I potem powtórzyłem naciśnięcie i powtórzyłem i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz i nic. Znajomi oczywiście przyszli głównie po to, żeby zobaczyć te światełka. No, niestety nie byliśmy wtedy w stanie im tego pokazać. Nawet nie chcieli wejść do, do mieszkania, zobaczyć, o co chodzi, po prostu rozgościć się, nic. Tego dnia straciliśmy nie tylko znajomych, przyjaciół tak naprawdę, ale również i, i nasz honor. Dlatego postanowiłem go odzyskać i zadzwoniłem do mojej firmy. Zajęło to zaledwie pięć lat, by skompletować cały sprzęt potrzebny do naprawienia tychże LEDów, ponieważ odkryłem, że zasilacz, który jest odpowiedzialny za zasilanie tych LEDów, po prostu nie działa i robi taki bardzo dziwny dźwięk, jak się nim potrąci. Przyłożę do mikrofonu. Zasilacz ten jest taki typowy zasilacz do LEDów, dwunastowoltowy zasilacz przy stu miliamperach. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widoczne, bo jest tak strasznie wyblakłe. sto miliamperów na wyjściu. Zamówiłem podobny zasilacz, yy, znaczy podobny, też dwunastowoltowy, natomiast jednoamperowy, czyli dużo większy zapas mocy mam po prostu, co nie jest problemem. Natomiast yy, no, trzeba jakoś połączyć teraz ten przycisk z, z, z tym zasilaniem, więc yy, no, to ca-, cały ambaras właśnie o to, te, te, te pięć lat. E, tak więc, no co, to do roboty. Tu jest taki terminal, gdzie przyłącza się taśmy LEDowe. To było przez producenta już szafki dostarczone. Natomiast tutaj mamy przycisk, który podejrzewam jest sprawny, ale na bank coś jest nie tak z tym zasilaczem, ponieważ nawet y, przestała się dioda świecić. Może tutaj wystarczy prze-, o-, odkręcić i y, wyciągnąć przewód z tego przycisku. Może będzie łatwiej. Nie wiem, zobaczymy. Mam ze sobą zestaw śrubokrętów, którymi posłużę się do otworzenia, otworzenia tego przycisku.
Co my tu mamy? Mamy tutaj przycisk, mamy tutaj sprężynkę i mamy tutaj o, ten przycisk, który załącza i wyłącza. Podejrzewam, że to jest plus, no bo rozłącza się plus w zasadzie, nie minus, bo w przeciwnym wypadku dalej tutaj byłoby napięcie na tych diodach, co nie byłoby korzystne. Żeby się upewnić, normalnie użyłbym mojego multimetru do sprawdzenia, gdzie jest plus, gdzie jest minus, natomiast no, nie jestem w stanie, ponieważ to nie działa. Dobra, spróbuję, spróbuję to rozkręcić. W środku zobaczyć, jak to wygląda. Są takie zasilacze, które mają odwróconą jakby kolejność plusa i minusa. Normalnie tutaj powinien być minus, a w środku powinien być plus. Natomiast ja się spotkałem już z takimi zasilaczami, które są <laughs> zrobione na odwrót. Pamiętam, podłączyłem taki układ scalony, który sam zrobiłem pod taki zasilacz, który gdzieś tam miałem w szufladzie i mi się układ po prostu cały zjarał. Się okazało, że polaryzacja jest odwrócona. O, wnętrze tego wygląda fantastycznie. No, straszna taniocha w wykonaniu. Masak- masakrycznie to wygląda. No ale dobrze, to co mnie interesuje jest tu. O, i na płytce jest zaznaczony plus jako ten czarny z czerwonym i minus jako ten cały czarny. Czyli jest tak jak myślałem, tak jak podejrzewałem. Sterowanie odbywa się poprzez wyłączenie plusa, czyli napięcia. A te przewodziki sobie utniemy nożem, gdyż jestem no, bardzo mocno zawodowcem i nie posiadam żadnych innych narzędzi wyspecjalizowanych do tego celu. Dobra, uwaga na paluchy. Ok. I po bólu. Oczywiście, jak czegoś nie odwalę, to nie jestem sobą. Przyciąłem po złej stronie. No to robimy to samo z drugiej. Trzeba będzie zrobić dwa razy tyle roboty. Brawo, Łukasz. Przed lutowaniem trzeba ściągnąć izolację. Nie mam żadnego jakiegoś fancy ściągacza, więc posłużę się tym, co, co mam, czyli nożykiem. Drugi kabelek ściągnięty. I to samo z drugiej strony. Trzeba przygotować jeszcze ten zasilacz. Dla pewności oczywiście teraz już, teraz już się boję cokolwiek zrobić. Wtyknę go do gniazdka i zobaczymy, czy polaryzacja się zgadza. W takim razie trzeba zrobić ten sam manewr co z tamtymi przewodami. Tu uciąć I można zdjąć z nich izolację. Przewody y, są grubsze, znacznie więcej miedzi. To też jest podyktowane tym, że ten zasilacz jest przeznaczony na tak naprawdę dziesięć razy większą moc, bo tak przypominam, tamten zasilacz miał sto miliamperów na wyjściu, ten ma aż jeden amper. Robimy jeszcze jeden test i dotknę odkrytych przewodów, żeby upewnić się w przekonaniu, gdzie jest plus, a gdzie jest minus. O, i plus na czarnym, na szarym minus. Zawsze do lutowania używałem kalafonii. Mam taki słoiczek do tego, gdzie wlewałem spirytus, następnie kruszyłem kalafonię, wrzucałem, rozpuszczałem tą kalafonię w tym słoiczku, aż powstał roztwór przesycony. Wówczas to takim roztworem po prostu nabierałem go na pędzelek i kładłem na przewody, które chciałem lutować, czy na ścieżki. To jest bardzo dobre do ochrony przed utlenianiem ścieżek, lepiej powoduje, że cyna lepiej się rozprowadza. Pierwszy raz w życiu kupiłem sobie coś takiego jak pasta lutownicza. W tym przypadku uznałem, że będzie to po prostu lepsze rozwiązanie, bo nie muszę rozpuszczać tego wszystkiego, nie robię żadnych ścieżek drukowanych, więc będzie mi po prostu łatwiej i szybciej. Nigdy z tego nie korzystałem, jedynie widziałem, jak to niektórzy robią, więc dla mnie to będzie też nowe doświadczenie. Przed lutowaniem te końcówki przewodów ja zawsze biorę i skręcam, żeby nie wystawały żadne włosy. Zrobię to teraz dla wszystkich przewodów. Te przewody są fajne, takie grube. Dobrze się je będzie lutować. Gorzej z tymi. Widać różnicę, prawda? Do tego celu użyję nowej cyny, pół milimetra, stopnikiem. Będę potrzebował również moich żabek, którymi sobie przytrzymam ten przewód, oraz mojej lutownicy. Jest to mój nowy nabytek. Ledwo co tak naprawdę <laughs> zdążyłem go zaprogramować, bo był w języku chińskim. Stacja lutownicza T dwanaście X, która bardzo szybko się nagrzewa. Znaczy bardzo szybko, grot lutownicy bardzo szybko się nagrzewa do zadanej temperatury. W tym przypadku jest to dwieście pięćdziesiąt stopni. Tym pokrytełkiem możemy zwiększać temperaturę, zmniejszać w zależności od potrzeb. Sam grot natomiast na samym końcu posiada czujnik temperatury, dzięki czemu mamy bardzo dokładne odczyty. Mam już przygotowaną gąbkę z wodą, nie wiem, czy będzie słychać.
Grot chwilę po włączeniu jest już nagrzany i bardzo ciepły. W międzyczasie przygotowałem sobie stanowisko. Biorę pastę lutowniczą. Zamaczam końcówkę tą pastę, żeby dobrze była pokryta. Pasta spowoduje to, że lepiej będzie się przewodzić cyna, lepiej temperatura się będzie rozchodzić. Tak samo z drugim przewodem. Ok. I dobrze. Teraz cyna. Nie mam takiego fajnego stojaszka na cynę, jeszcze się nie narobiłem. Przed nałożeniem cyny należy troszeczkę, tak dosłownie, końcówkę dodać na grot. Spowoduje to lepsze rozprzestrzenianie się ciepła, lepsze przechodzenie ciepła, ponieważ będzie większa powierzchnia styku. Wówczas szybciej nagrzeje się nam ten przewód. Potem samą cynę nakładać będziemy bezpośrednio na przewód, a nie na grot. Nie wolno nakładać na grot. Dobra, spróbujmy. Ok. Mamy posrebrzoną końcóweczkę. To samo z drugim. Drugi poszedł znacznie lepiej. Wyczyszczę grot. Te dwa przewody trzeba złączyć ze sobą. I teraz trzeba całą procedurę powtórzyć jeszcze raz. A! <laughs> Znowu bym zapomniał. Przed, przy, przed przylutowaniem warto dodać koszulkę termokurczliwą. Mam takie w tym pudełeczku. Przymierzam, czy będzie pasować. No i koszulka nam idealnie pasuje, czyli to będzie, będzie ta koszulka. Wracamy do, do lutowania. Tutaj mam na szczęście z drugiej strony przewód ucięty, więc będę mógł sobie tyłem wprowadzić tą koszulkę. Dlatego teraz tego nie zrobię. Ale warto pamiętać o tym, że taka koszulka jest potrzebna, bo inaczej trzeba będzie rozlutować <laughs> przewód i od początku to wszystko robić. Ok. Powtarzamy procedurę. I troszeczkę na końcóweczkę.
No i przewód trzyma. Założę na niego tą koszulkę termokurczliwą, którą właśnie przed chwilą przeciąłem. Mam tutaj takie urządzonko, które służy właśnie do kurczenia takich koszulek, no po prostu. Ogrzewa je i one się kurczą. Mamy teraz trwałe połączenie. Teraz trzeba to samo zrobić ze wszystkimi innymi. Skończyłem. Pozostaje teraz tylko to wszystko złożyć do kupy. Coś nie wchodzi. Heh! Brawo, Łukasz. Ja jestem zawodowcem. <laughs> Jeszcze raz. Początkowo chciałem, żeby te koszulki, te, te, te koszulki termokurczliwe były wewnątrz, no ale ostatecznie co to za różnica? Przecież i tak wszystko jest zaizolowane, nie ma wystających przewodów, więc powinno być wszystko w porządku. Jedna śrubka, druga śrubka, trzecia śrubka, czwarta śrubka. Nie ma też tu za mocno dokręcać, to jest plastik, to nie ma przenosić jakichś obciążeń, nie wiadomo jakich. Tadam! Czysto teoretycznie to wszystko powinno działać. Czysto teoretycznie oczywiście. W praktyce trzeba to teraz pójść i sprawdzić. Wezmę mój telefon i zobaczę, co się, co się stanie. Czy dom wybuchnie, stanie w płomieniach, a może wszystko będzie dobrze. Zaraz zobaczę. Podłączyłem zasilacz do gniazdka. Położyłem sobie tutaj przycisk i podłączyłem jedną taśmę LEDową do tego tutaj złącza. Jedną, ponieważ druga jest na tyle krótka, że nie byłem w stanie tego wyciągnąć, więc jeżeli nacisnę ten przycisk, jakaś półka na tej szafce powinna się zaświecić. No to uwaga. No i świeci się. Stąd też wniosek, że nie pomyliłem polaryzacji i wszystko działa tak, jak powinno. Zobaczymy, jak długo.